Witajcie, moi drodzy, szczęść Boże. Dzisiaj można powiedzieć niedzielny Zoom, bo dzisiejsza niedziela, dzisiejszy dzień odznacza już pełny tydzień naszych ćwiczeń duchowych, przybliżania się do Pana. I dziś zbliżmy się do Pana właśnie szczególnie przez postać świętego Jana Chrzciciela. Łukasz, święty ewangelista Łukasz mówi dzisiaj takie świadectwo. Skierowane zostało Słowo Boże do Jana, syna Zachariasza. Pierwsza rzecz, która mnie do, uderza jakoś w tych biblijnych przekazach, to często jest tak właśnie powiedziane, że jest wymienione imię jakiegoś bohatera i zaraz jest powiedziane imię jego ojca. To szczególnie do, do mężczyzn się odnosi, ale to takie jest jakaś taka domena chyba nawet tych kostiumowych filmów, historii sprzed lat, baśniowych. I, I też widzę, że Biblia też w to się pięknie wpisuje. I kochani, mówię o tym dlatego, żeby może dzisiaj, konfrontując się właśnie z tym słowem, które przyniesie nam Jan w następnych dniach, w następnych niedzielach, tak naprawdę dzisiaj mamy jedno zadanie do zrobienia, chociaż to jest dzień odpoczynku, ale poświęcony też Panu. Więc skoro dzisiaj to słowo mówi nam o tym, że przybliża nam postać Jana, syna Zachariasza, to dzisiaj na modlitwie powiedz: jestem Filip, znaczy to ja mogę powiedzieć, Filip, Paweł, syn Stanisława i Władysławy. I dzisiaj chcę złożyć dzięki za moich rodziców, za ich historię życia i za to, że się spotkali, pokochali, za to, że dzięki temu ich uczuciu, miłości yy, i tego, że są właśnie rodzicami moich braci i mnie samego, za to wszystko złożę dzisiaj dzięki i zapraszam Ciebie również do tego, żeby dzisiaj taką modlitwę odprawić, sprawić. To jest takie adwentowe ćwiczenie. Może niejednokrotnie dla, nie, dla niektórych z Was będzie to trudne doświadczenie, bo mieliście trudne relacje ze swoimi rodzicami. Może już masz takie doświadczenie, że jedno z Twoich rodziców jest w niebie, jest już po tej drugiej stronie, albo oboje nawet. Nie wiem, już trudno mi jest teraz wniknąć w historię życia każdego z was, ale w twoim sercu, myślę, w twoich modlitwach, czy ktoś jest tutaj żyjący na ziemi, czy już odszedł do Pana, to jest żyjący zawsze w twoim sercu. Więc złóż dziękczynienie dzisiaj za swoich rodziców. I jeżeli to są rodzice, których, którym masz coś do przebaczenia, do wybaczenia jakiejś rany, no to posłuchaj dzisiejszej Ewangelii dalej, która mówi o tym, że Jan został posłany, aby głosić chrzest nawrócenia.
My jesteśmy ludźmi wiary, ludźmi naznaczonymi przez imię Chrystusa na Chrzcie Świętym, a chrzest to jest zanurzenie w mękę, to jest zanurzenie w cierpienie, to jest odnowienie jakiejś rany. Jesteśmy zanurzeni w Chrystusa po to, żeby nieść nawrócenie dla siebie i nieść przebaczenie dla tych innych. I dzisiaj może popracujmy szczególnie nad tą relacją z rodzicami. Pomódlmy się za swoich rodziców, podziękujmy za ich życie, błogosławmy ich w naszych modlitwach. Kochani, przesyła to posłanie dla Was dzisiaj ksiądz Filip Pięta, misjonarz Krwi Chrystusa. Modlę się za Was i błogosławię na ten dzisiejszy dzień w imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego.